Cześć, tu Antek.
Antek i tata i mama i Justyna.
Tata tam się schował. <laughs> Antoś, ile nam zostało tych karteczek?
1 i 2.
Który dzisiaj dzień otwierasz?
23.
O, to jest ten, nasza pamiątka listu od wróżki zębuszki. No dobra, otwieraj. Ale zapakowana jakaś większa paczka. O, co to jest?
Ciasteczka.
Ciasteczka? U, rzut ciasteczkiem.
I herbatka.
I herbatka. Co to za herbatka? No tutaj Lipton, zielona herbata, malina i truskawka. Dobre owocki, co Antoś? Robimy piknik przy choince. Kto robi z nami piknik? Justynka, będziesz robiła piknik przy choince?
Dobra, idę robić piknik z babcią przy choince.
A tata? O, dowiedziałam się właśnie, że Antek nie chce z nami robić pikniku, tylko z babcią. <laughs>
Antoś, ty łajdusie jeden.
Ale tam jest choinka.
Dobra, to co, życzymy wszystkim miłego dnia?
Pa, pa.
Pa, pa!
Miłego, cześć.
Patrz.
Pa!